Nie. Nie żartuję. Idziemy do kina. Pamiętasz, jak byliśmy ostatnio? Podrapałem się przy całowaniu.
Cztery. Trochę za dużo.
Następnym razem się odwróć.
Trzy.
Przyniesie mnie, twój były znowu dzwonił? Bo jadę do niego i mu... Co? Nie.
Don't worry.
Na pewno wszystko gra. Po prostu...
Be happy.
Muszę...
Mam już kilka takich słoiczków. To schowamy. Następnie przygotowujemy. A dziś będę przygotowywać maść.
Pisali mnie godzinę.
Na początek zrobię dziś olej z muchomorka.
Myślałam, wyszedłem, by znów prosić o
I tu mam sproszkowaną amanitkę. Użyję do tego
Tego nie znaleźli. Musisz na miejsce.
oliwy
Nie.
tłuczonej na zimno i dodam, żeby był litr razem oleju kokosowego.
To nie będzie łatwe, ale nie chcę pamiętać.
Więc zapraszam.
To się w ogóle nie zdarzyło. Zdarzyło. Patrz na mnie.
Patrz na mnie. Więc tak, na litr tego wspólnego oleju damy sto gram suszu z kochanej amanitki. Będę ją pakować w takie słoiczki z Ikei. Myślę, że dzisiaj zostawię ten olej na noc, a jutro pokażę Wam dalszy etap produkcji tej maści o wspaniałych właściwościach.
Osiem rabunków, siedem napaści, dwa morderstwa. Stany wszystko. Musisz mieć mrocznej tajemnicy. Nikomu nie powiem.
Pachnie tak.
Będą patrzeć i wyobrażać sobie, a ja będę odczuwać sobie.
Odliczamy sto gram.
Po co?
Więc mamy stówkę.
Dobry sklep jest tak otuchy, że nic nam nie da. Nie chcę tracić na nich czasu.
Wspaniały proszek. Do wszystkich, którzy czekają amanitkę, no, czekają na amanitkę ode mnie.
Do chłopaka.
Czekam na sprzęt, który pozwoli mi włożyć je do kapsułki, więc proszę o cierpliwość.
W mieście?
Zbieram jeszcze i suszę.
Jak mnie zgwałcono, patrzyłam, jak mojej przyjaciółce ktoś strzela w głowę i Susan pomoże mi wpleść to do rozmowy. Właśnie wplotłaś to w rozmowę ze mną.
Dodałam oleju kokosowego, połowę słoiczka i teraz poczekam, aż to wszystko rozpuści się w kąpieli wodnej i dodam amanitę w proszku. Już mam rozpuszczony prawie olej, więc wsypuję amanitkę. I teraz będę ją podgrzewać do dwóch godzin. Zostawię ją na noc i jutro będzie kolejny.